To się na pewno nie uda. Nawet nie wiesz, ile razy tak pomyślałam w ciągu tego roku. A zwłaszcza ostatnich trzech miesięcy. Zastoję w tłumaczeniu łzy podczas redakcji i długie dyskusje nad korektą. To tylko wierzchołek góry lodowej. O niekończących się rozważaniach nad projektem okładki, składem, papierem czy gadżetami nawet nie będę wspominać. Słowem, działo się. Ale w końcu mogę ze spokojem powiedzieć: mamy to. Cieplutki, pachnący drukiem nakład grzeje się właśnie na słoneczku, a zakupione w przedsprzedaży książki pędzą w pośpiechu do swoich nowych właścicielek. Akademia Uroków wczoraj oficjalnie trafiła do wydawnictwa, a dziś mam dla ciebie małą niespodziankę na zachętę. Fragment lekcji pierwszej nie przeklinaj dyrektora swego specjalnie dla Was. Bawcie się dobrze. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym, jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał, o komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka papaj wing person, twoja dodatkowa para skrzydeł. Adept Koriate. Delikatnie wibrujący głos dyrektora naszej uczelni sprawia, że cała drże i bezwiednie wsłuchuje się w każde jego słowo. Zawaliła pani sesję, nie zdała pani czterech, nie pięciu przedmiotów ze specjalizacji. Magister czarnej magii Riantier popatrzył na mnie ciemnymi oczami. Pod wpływem jego przenikliwego spojrzenia nerwowo przełknęłam ślinę. Poprzedni dyrektor, Lord Lirus Ener, był znacznie bardziej wyrozumiały wobec adeptów, którzy łączyli naukę z pracą. Zazwyczaj nadrabialiśmy zaległości posesji, uzupełniając braki już bez grupy, ale wraz z nadejściem zimy wszystko się zmieniło. Pilne zebranie wszystkich uczniów, długie oczekiwanie we wspólnej sali i profesor Niras nerwowo odczytujący rozporządzenie imperatora o wyznaczeniu nowego dyrektora Akademii Uroków. I tak oto w naszej ponurej uczelni pojawił się wysoki, ciemnowłosy i nader wymagający Lord Tier. W ciągu zaledwie tygodnia wszyscy profesorowie przyłapani na łapówkarstwie otrzymali wypowiedzenie. Następnie rozpoczęła się kontrola i ocena osiągnięć studentów. Czy muszę wspominać, że nasze szeregi pustoszały w mgnieniu oka? Dlaczego pani milczy? Dopytywał z uporem magister. Nie ma mi pani nic do powiedzenia? Przełknęłam nerwowo ślinę i z pełną szczerością odrzekłam. Nie mam. Magister złączył długie, mocne palce. O sile nie tylko palców, ale i dłoni dyrektora przekonaliśmy się na własne oczy. Każdego ranka, dopóki słońce nie oderwało się od horyzontu, lord Tier oddawał się treningom fechtunku. Nie muszę chyba dodawać, że od czasu, gdy ten młody mężczyzna rozpoczął swój codzienny taniec ze stalą w niekompletnym odzieniu, cała żeńska część Akademii Uroków zapałała miłością do wczesnego wstawania. Wraz ze wschodem słońca zajmowałyśmy stanowiska przy oknach i z za firanek wodziłyśmy tęsknym wzrokiem za pierwszym mieczem Imperium. O tak. Do Lorda Tiera wzdychała nawet nasza podstarzała Gospodyni. Z rozmyślań wyrwało mnie gwałtowne. Adept koriatę, czy pani rozumie, że muszę ją skreślić z listy adeptów? Uświadomiłam sobie powagę sytuacji. Dyplom Akademii jest mi potrzebny jak powietrze. Nie mogłam pozwolić sobie nawet na myśl o tym, że wrócę do domu bez niego i bez statusu pracownika państwowego. Nie ma takiej opcji. Panie dyrektorze. Mój głos zadrżał, ale przełknęłam dumę i rzuciłam Lordowi Tierowi błagalne spojrzenie. Niech mi pan da jeszcze jedną szansę. Obiecuję, że zdam wszystko. Magister uśmiechnął się, pochylił się nieco do przodu i spytał podejrzliwie. Kiedy? Pięć przedmiotów ze specjalizacji plus siedem ogólnych. Dwanaście przedmiotów adeptko. A do końca sesji zostały raptem trzy dni. Kiedy zamierza pani to zdać? Poczułam ucisk w klatce piersiowej, oczy zapiekły zdradziecko. Wygląda na to, że zaraz zwyczajnie się rozpłaczę. Dość tej histerii, ryknął lord dyrektor. Trzeba było wcześniej pomyśleć o konsekwencjach. Na przykład wtedy, kiedy opuszczała pani zajęcia i nie przychodziła na egzaminy. A teraz. Zarówno pani skrucha, jak i łzy na nic się już nie zdadzą. Zaniosłam się cichym płaczem. Bezskutecznie usiłowałam wziąć się w garść. Łzy spływały po moich policzkach. Powiedziałem dość. Tier był wyraźnie rozdrażniony. Koniec końców to wyłącznie pani wina. Zaszlochałam i przytaknęłam, pochylając głowę jeszcze niżej, aby dyrektor nie widział ogarniającej mnie Rozpaczyć. Adept koriatę niech pani przestanie. Przed moją twarzą pojawiła się nagle chusteczka. Chwyciłam ją w powietrzu i spróbowałam zatrzymać potok łez. Lord dyrektor milczał przez chwilę, dając mi czas na to, bym opanowała emocje, a potem rzekł spokojnie. Mam nadzieję, że mnie pani rozumie. Jakkolwiek bym nie chciał, nie wolno mi zostawić pani na roku. Rozumiałam. Skinęłam głową i wytarłam łzy, które znów trysnęły z moich oczu niepohamowanym strumieniem. Proszę już skończyć, zażądał znużonym tonem magister. Wie pani, nigdy nie podejrzewałem, że w Akademii Uroków sprawy mają się aż tak kiepsko. Proszę mi wierzyć. Fakt, że adepci trzeciego roku nie potrafią wymówić wyraźnie ani jednego uroku piątego stopnia, doprowadza mnie do szału. Ponownie skinęłam głową, a potem podniosłam gwałtownie pod brudek i drżącym pełnym nadziei głosem szepnęłam. A, a ja potrafię? Potrafię. Magister zmrużył nieco swoje czarne oczy i przerwał mi z rozdrażnieniem. Oczywiście, że pani potrafi. Przecież jest pani na czwartym roku. A, racja. Zapomniałam. Znów opuściłam głowę i wytarłam oczy. Dlaczego to wszystko mi się przytrafia? No dlaczego? Znam za to kilka uroków szóstego stopnia i nawet jeden dziesiątego. O tak, znam urok na dziesiątym poziomie. Wstrzymałam oddech, kiedy magister Thier lustrował mnie ironicznym spojrzeniem. W gruncie rzeczy mówiłam prawdę. Faktycznie znałam jedną, jedyną klątwę dziesiątego stopnia. Tyle, że nie poznałam jej na zajęciach. Rzecz w tym, że z powodu mojej trudnej sytuacji finansowej musiałam pracować w miejskiej tawernie. Praca była ciężka, wymagająca i mało przyjemna, ale za to dobrze płatna. Nierzadko zdarzało mi się obsługiwać naszych mocno podchmielonych profesorów i wysłuchiwać ich pijackich opowieści. Któregoś razu jeden z nich, chichocząc nieprzyzwoicie, uparł się, że nauczy mnie klątwy na dziesiątym poziomie. Szczerze mówiąc, jest to zakazane i podobne uroki studiują wyłącznie doktoranci. No ale, jednym słowem, pamięć miałam doskonałą. I cóż to za urok? Zapytał magister. Chętnie posłucham. Z tonu jego głosu wywnioskowałam, że zupełnie mi nie wierzy. Mógł mnie od razu wyrzucić, wysyłając oficjalne pismo jak w przypadku pozostałych adeptów. Z jakiegoś powodu znalazł jednak czas i wezwał mnie do gabinetu. Co za żałosny finał. Śmiało! Przez atrakcyjne usta przemknął cień uśmiechu. Z przyjemnością go usłyszę. Jeśli faktycznie zna pani chociaż jeden urok, dziesiątego stopnia, być może pozwolę pani zostać na uczelni. To jak będzie? Nie wierzyłam własnym uszom, czyli jest szansa, że mnie nie wyrzuci. Uniknę wilczego biletu, nie wrócę ze wstydem do domu i będę mogła kontynuować naukę. Aż podskoczyłam z radości, a potem szybko otarłam łzy, uśmiechnęłam się promiennie i wypaliłam na jednym oddechu. A noe giote garhae, to mi lae takeane. Pomieszczenie przeszyła błyskawica. Przynajmniej takie odniosłam wrażenie. Nie zwróciłam jednak na nią szczególnej uwagi, ponieważ źrenice Lorda Tiera rozszerzyły się gwałtownie, a sam dyrektor pochylił się do przodu i wyciągnął rękę, jakby próbował mnie powstrzymać. Nie ma mowy, zamierzałam pokazać mu, na co mnie stać. I napełniając energią każde słowo, wypowiedziałam urok do końca: Giote Lumia Ngese. W następnej sekundzie nad naszymi głowami rozległ się grom. Krzyknęłam ze strachu, szybko osunęłam się na podłogę i zasłoniłam głowę rękami. Zagrzmiało tak, jakby niebo rozpadło się na kawałki. A zaraz potem nagle zrobiło się cicho. Zdecydowanie za cicho. I co? Podobał Ci się ten fragment? głosu dla Lorda Dyrektora użyczył mi Michał Żołyński z czytajkomiksy.pl, także koniecznie zajrzyj, czy to na Facebook, czy to na Instagram, albo na stronę Michała, znajdziesz tam same dobre historie. A jeśli chcesz poznać historię naszej bohaterki, Dei, nieśmiałej, czerwonowłosej adeptki Akademii Uroków, no to co mogę ci powiedzieć? Sięgaj po najnowszy, pierwszy, świeżutki, jeszcze pachnący drukiem Tom. Lekcji pierwszej: Nie przeklinaj dyrektora swego. Znajdziesz ją na stronie www.akademiauroków.pl albo bezpośrednio w sklepie WingPerson. To co? Chcesz poznać to zaklęcie, które Deja nieświadomie rzuciła na swojego dyrektora? Zamawiaj swój egzemplarz już dziś i daj się wciągnąć w ten niesamowity świat ciemnego imperium. A ja na dzisiaj się z Tobą żegnam. Mam nadzieję, że ta niespodzianka Ci się podobała i do usłyszenia za tydzień, pa! pa. Słuchałeś podcastu wing person biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołyńska.